Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ja już jestem od samego rana na nogach, dzieci wstały troszeczkę później na spokojnie. Ja zawsze na wakacjach wstaję bardzo wcześnie, bo lubię korzystać z dni, idę później, późno spać, rano wcześnie wstaję, śpię w ogóle mało. No ale wiadomo, że na wakacje jedzie się tylko na kilka dni, więc chcę wykorzystać ten czas od samego początku do końca. Chciałam też rano wstać ze względu na to, że musiałam opracować film dla Was, żeby go wreszcie wrzucić i brakuje 40 sekund i pojawi się na kanale. Teraz już jesteśmy wszyscy gotowi, dzieci myją zęby i lecimy. Lecimy na kolejną plażę i dzisiaj chcielibyśmy przed plażą pojechać na mercato, takie włoskie targi. Tu na dole Włoch one wyglądają troszeczkę inaczej. Anastazja chciałaby dwie bluzeczki. Zobaczymy, czy nam się uda upolować to, co chcemy. Jeśli nie, to od razu bijemy na plażę. Teraz nie przedłużam, zaczynamy. Visto questa macchina? Ha anche lasciato la porta aperta, tanto chi la ruba.
Io sinceramente non la ruberei tanto.
Na koniec stwierdziliśmy, że jest już późno, bo jest godzina 9. O, ściągnę kapelusz, bo już jest wiatr. I stwierdziliśmy, że nie jedziemy na mercato, bo dojechalibyśmy po prostu zbyt późno. Już jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo aut. Parking tutaj na Punta della Suina kosztował 6 euro. Wczoraj płaciliśmy 3 euro, zaledwie kilometr stąd. No ale to jest jedna z najpiękniejszych plaż, także no, płaci się troszeczkę więcej. Ogólnie nie jest dużo. Idziemy zobaczyć tą plażę. Widzę, że bardzo dużo ludzi rozkłada ręczniki tutaj, gdzie jest pinieta. Zobaczymy, czy znajdziemy miejsce nad samym morzem. Że jest bardzo dużo takich sklepików, gdzie można kupić kapelusze, ręczniki. O, taki bym chciała, Anastazja. Jeszcze jeden. Jeden kupiliśmy sobie na Majorce. Ja zawsze zachwycam się roślinnością w takich miejscach. O, jesteśmy. Widać już morze. Tam w tle widzicie Gallipoli, bo jesteśmy blisko wczorajszej plaży.
Ma è vicino al posto di ieri, guarda, si vede la stessa roba.
Tak?
Che verde.
Tylko że tutaj jest po prostu mieszane. Jest troszeczkę plaży i trochę kamienia, także zmienia się troszeczkę krajobraz.
Che bello.
Wydmy są przepiękne. Tworzą taki nietypowy klimat. A, tutaj jest plaża prywatna, czyli
Mamma, come si dice? Come si dice mare in polacco?
morze.
No.
Powiem Wam szczerze, że myślałam, że będzie ładniejsza ta plaża, tak wszyscy zachwalają, ale widzę, że jest bardzo mało miejsca, jeśli chodzi o wolną plażę i ta wczorajsza była ładniejsza.
Aiuto!
<laughs> Wow! Ej!
Sono contro il sole. Ah, non dobbiamo farci prendere da leone. Tu, che nel senso, la foto che mi avevi fatto vedere, quella che aveva la maschera qua.
Assaggiare un pesciolino.
Pani tutaj zbierają, to się nazywa patelle i podobno to się je surowe owoce morza. No to kosztujemy. È buono? Trochę ciężko jest to zjeść, ale pycha. Assaggiato, buonissimo, grazie.
E quelle attaccate lì al...
Także polecam. Buonissime, poi fresche così, ciao.
Guarda, vediamo raccogliere invece.
Panzerotto. <laughs> <laughs> Cos'è Survivor? <laughs> Czas zakończyć nasz dzień. Już powoli zbliża się zachód słońca, kolory się zmieniają. Zresztą zaraz zobaczycie. Dzieci już na basenie z moim mężem pluskają się, a później będziemy robić kolację. O, chcę zobaczyć. Tam są w tle. Kąpią się. Dzisiaj planowaliśmy wyjście na kolację gdzieś w jakieś fajne miejsce, ale że jest sobota i jest to tydzień Ferragosto jeszcze, to stwierdziliśmy, że lepiej, żebyśmy zostali w hotelu i kupiliśmy sobie pyszne owoce morza i dzisiaj zjemy sobie wszystko surowe, owoce morza surowe, my lubimy, dobre winko, a jutro mamy w planach coś ciekawego i później przez resztę pobytu mamy w planach właśnie różne restauracje, które są tutaj bardzo polecane. Ale do teraz, kiedy jest jeszcze wszędzie bardzo dużo ludzi i nie jest to takie przyjemne, ja nie lubię chodzić do restauracji, kiedy jest taki total full, wolę zjeść tutaj na spokojnie, odpoczniemy, tym bardziej, że byliśmy naprawdę cały dzień na plaży. Do godziny prawie 6 jesteśmy padnięci. Także teraz kąpiel na basenie, później kolacja i do spania, bo jutro mamy w planach też fajny dzień.
Mamma, sai cosa ho detto?
Tusia i Duduś.
Infatti ha detto, la zia Stefania bionda che è un cinese bionda.
Aragosta Rossa.
Siete invidiosi della mia pelle, che sono come il camaleonte io.
Papi, guarda, sono che invidiosi. Siamo beccatissimi.
Sai che stavo dicendo prima in Singapore, che capo dallo sporco in giro, si vedono.
Questa settimana per... Mamma mia,
Pum!
Zobaczcie tutaj, co rośnie przy samym basenie. To jest strelicja, tą, którą ja też mam. Ale tak patrzę, jak ona rośnie, no liście są takie same, ale one są o dużo grubsze od moich. Przepięknie tu tutaj rośnie. No niestety u mnie nie ma szans, żeby tak w ogrodzie urosło, bo klimat jest zupełnie inny. Zobaczcie, ten liść jest taki sam jak mój. Tylko że dużo bardziej wytrwały, taki solidny. Moje są takie cieniutkie, delikatne te liście. Pięknie. Pięknie to wygląda. Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym dniu. Właśnie postanowiliśmy się zebrać wcześnie rano, jest godzina 8 i jedziemy na mercato. Włoskie mercato to takie nasze targi. One są tutaj bardzo popularne i dzisiaj w niedzielę jest w Quattro Colonne. Tutaj jest Santa Maria, miasteczko, które mijamy i myślę, że dziś wieczorem właśnie tutaj przyjedziemy zrobić sobie romantyczną kolację. Zobaczymy. Jeszcze nic nie planuję, bo tutaj codziennie się wszystko zmienia z chwili na chwilę, w zależności od tego, co dzieci chcą zrobić i czy są bardzo zmęczone. Mam wielką nadzieję, że nie będzie dużo ludzi, że uda nam się kupić coś ciekawego, może do jedzenia, warzywa, owoce i nie tylko. Planuję, szukam czegoś ciekawego, ale nie mogę Wam zdradzić, póki tego nie kupię. Przepiękne widoki, piękne miasteczko, bardzo polecam przyjechać tutaj wieczorem. Jest mini plaża, ludzie rzucają się też do wody z tych skał, dzieci też chcą dzisiaj spróbować, zobaczymy. I stąd możemy podziwiać przepiękny zachód słońca. Także zaczynamy kolejny dzień.
Va bene, va benissimo. Zakupy na mercato się udały. Upolowałam sobie nawet fajną bluzeczkę, dużo pysznych owoców i warzyw i przypraw. A teraz zatrzymaliśmy się na śniadanko, żeby wypić ich specjalność, kawę z mlekiem migdałowym. Także pamiętajcie, żeby sobie to zamówić. Zimna kawa z mlekiem migdałowym. Pycha. A taki widok. Zobaczcie, jakie widoki. Pięknie. W barze nie dali mi reszty, musiałam się o nią wyprosić. Nie dali mi briosza, było strasznie zamieszanie, także bierzcie to pod uwagę, że we Włoszech, w tej części Włoch jest troszkę duże zamieszanie. I jak widzą turystów, bo ja wyglądam jak turystka, od razu to widać, to wiecie, próbują zawsze na jakiś sposób. Zobaczcie, jaka woda. Tutaj przyjdziemy po południu, bo dzisiaj chcielibyśmy, by dzieci troszeczkę odpoczęły. 3 dni z rzędu plażowania nad morzem, rano wstajemy. To dla nich dość sporo. Wczoraj naprawdę padli, dlatego stwierdziliśmy, że wykorzystamy sobie dzisiaj basen w naszym hotelu. Wykąpią się w basenie, a po południu gdzieś o 5, może nawet później, przyjedziemy tutaj i wykąpiemy się wieczorem w morzu.
Ancora un minuto e scende qualcuno e dice: ma cazzo stai ti muovi o no?
Muszę Wam coś powiedzieć, bo faktycznie to musicie wiedzieć, że Włochy są bardzo podzielone i tutaj kultura jazdy zero. Po prostu zero. Tu jeśli się nie wciśniecie na siłę, to Was nikt nie puści. W ogóle na pasach lepiej uważajcie, bo jeśli Was jeszcze potrącą, to jeszcze Was skrzyczą, że przechodzicie przez drogę. Wszystkie auta porysowane, jeżdżą jak wariaci. O, widzę pierwszy raz policję, karabinieri. O, to jest nowość. W każdym bądź razie, a perché gli ha rotto, gli ha graffiato la macchina. Quello là.
<laughs> Właśnie widzieliśmy karabinieri, stali i inne auto im porysowało auto. To znaczy inny samochód porysował ich auto. W każdym bądź razie tutaj, jeśli za długo nie wyjdziecie z drogi, to was strąbią. Tutaj ciągle trąbią, krzyczą. No po prostu chaos. To jest zupełnie inny świat. Zobaczcie, Anastazja gotowa w swoim nowym stroju. Pokaż, Anastazja, kupiła sobie na Mercato nowy strój. Bardzo ładny kolor, taki żywy. I bardzo jej się spodobała właśnie ta bluzeczka z przodu, że jest taka, taka nietypowa. O, takiego stroju jeszcze nie mamy. No, lecimy na basen.
Gabri. Live! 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 Una. Vestita koala. Vestita koala.
Fajnie jest się kąpać, po prostu popływać sobie trochę z dziećmi w basenie. Daj, odczepcie się trochę.
No, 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 Gabri.
Nie ma to jak zjeść sobie aperitiwko, wypić sobie dobre winko na basenie. Top!
Bravo Gabri!
Sai fare la capriola lì? Prova la capriola lì.
Polecam każdemu, by chociaż raz, jak będzie właśnie we Włoszech, na południu Włoch, na północy Włoch, gdziekolwiek, właśnie by przejść się na taki targ, na takie mercato. Każde miasteczko, o tym Wam często mówię, ma w inny dzień swoje mercato i możemy tam znaleźć naprawdę bardzo dużo takich przysmaków i typowych produktów. Ja już byłam w Torre dell'Orso, byłam w Vieste i za każdym razem, kiedy tu przyjeżdżam, to właśnie kupuję origano, kupuję dobre wino, kupuję właśnie sery na takich targach. Można kupić papryczki. Właśnie dzisiaj kupiliśmy kapery, origano, papryczki. Bardzo dużo pysznych owoców. Te owoce mają taki bardzo dobry smak. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo oni strasznie szaleją, ale chciałam Wam to powiedzieć, a na targu, na mercato zapomniałam o tym wspomnieć. Warto właśnie kupić sobie takie produkty typowo tutaj lokalne i uwierzcie mi, że tutaj te produkty mają zupełnie inny smak. Po prostu miodzio i Wam starczy na długo. Tak jak we Francji kupiliśmy sobie pyszny czosnek i wrócimy tam choćby nawet tylko po ten czosnek, tak tutaj origano, papryczka, mozzarella, sery w ogóle to są produkty top. Jeszcze tylko dodam, że na taki targ trzeba wybrać się rano, żeby właśnie uniknąć tłumów, żeby znaleźć jakieś super produkty, bo bardzo często można dostać fajnej jakości ubrania. To są takie też second handy. Czasami są nowe, znaczy bardzo często są nowe, ale można też rzeczy używane dostać w bardzo niskiej cenie, une 1 euro, 2 euro, 3 euro, a są to rzeczy markowe. Także warto poszukać i na pewno wybrać się wcześnie rano, bo wtedy te rzeczy nie są jeszcze przebrane i możecie kupić coś ciekawego. Wracam do basenu. Pod wieczór Anastazja zażyczyła sobie piknik, to znaczy na kolację, o, z takim widokiem. Zaraz będzie zachód słońca i będziemy tutaj właśnie sobie piknikować. I będziemy sobie tutaj jeść kolację na plaży. Mam nadzieję, że tak niedługo nie będzie już ludzi, już powoli wszyscy uciekają. Ja ubrałam nowy strój, jest bardzo wydekoltowana. Anastazja też ubrała nowy strój, który dzisiaj kupiła. Ale na taką okazję myślę, że się nadaje. Już wszyscy idą do domu, czekamy gdzieś za pół godziny będzie zachód słońca, mamy pyszne jedzenie, pyszne wino i tak zakończymy nasz dzisiejszy dzień. I w oczekiwaniu na zachód słońca chłopcy grają. Proszę, jeden zawodnik i drugi zawodnik.